Gdzie się to ustala?
Bo masz badziewną.
Pawełku, jak jest?
Jest idealnie.
Kurwa, idziemy w ciemności. Mariuszku,
Pokaż tam.
Taki jestem silny, taki.
poświeć mi tam w ciemność.
Czekaj, już ci poświecę.
Uuu, Julia widać. Ja.
Widzę coś?
Ach, nic.
Nic.
Dobrze, że ciebie widzę.
Jestem. <laughs>
Ty masz kijki jak Justyna Kowalczyk.
Tak jest.
W sensie?
Duże. Dobrze widać.
Takie damskie. <laughs>
<laughs> O, to jest kur...
Czekaj, niech się... Czekaj, pokaż. Ja ci będę go co, a ty wyciągaj wódę. I te, proszę wyciągaj wódę.
Ale mi dajesz pocza.
No w tym, proszę, no trudno.
Kurde, jak nie bolą plecy.
Jeszcze choć ci będą boleć.
Jestem jak ten narciarz alpejski, no nie?
Tak.
Z takim balastem bym był najszybszy na świecie.
I przepitkę, i butla, i tyle. A kubeczek jeszcze?
Pyta?
Kubeczek.
A to z gwinta pociągniemy.
Nie lubię z gwinta.
Chuj, no co jest z
Kurwa, nie lubię.
Miotek by powiedział z gwintu.
Z gwintu. O kurwa, co ty robisz? Szczechu już nie może.
Co nie może, kurwa, wiesz jak mi się ten but wbija w plecy?
Opiera się o kijki. Dawaj mu tą wódę, czekaj.
W rękawiczkach jeszcze nie piłem.
Proszę to filmować teraz.
Nie piję do kamery.
Hello.
How are you?
How are you?
How are you? Kurwa, dawaj.
Kto teraz?
Paweł.
Papitoka masz.
Trzymaj.
Super, że odkręciliście Sprite. Naprawdę.
No już nie miałem ręki.
Bo nie masz drugiej, trzeciej?
No kurwa, no nie.
Jak ty jesteś skonstruowany?
Ale daję po gałach. Kurwa, to oszczędny? Ale daję po gałach, kurczę.
No to tam się mam pan, no to mogę to wyłączyć w pizdu.
Nie, trzeba na dół dać całkiem. O, dawaj to.
Czekaj jeszcze, jak całkiem nie złamię, bo wiem o co chodzi.
Już nie pozłamiesz. Dawaj to.
A to, napij się najpierw, posmakuj tej wódki.
Ja muszę mieć w ręce. Nie, daj mi to, proszę cię.
No to masz w ręku, weź sobie.
Proszę mi dać, no daj mi, proszę mi dać do ręki.
No weź sobie. No to mówię ci, weź sobie.
Śmieszne.
Ha, ha, ha. Ja też się uśmiałem. A teraz, Mondralo, dasz mi aparat.
Nie mam się zobaczyć, co robisz.
Niech mamunia... A ty jak fajnie widać w tym Edisonie.
Nie mam zobaczyć. Uff, idealnie, łykaj. O, już lubisz wódeczkę.
Oszukał, mało wypił.
Aha.
Kurwa, no trzu. Później chcesz, żebym jechał?
Trzymaj bułę. Jeszcze pan drugą nóżkę pijemy, nie?
Nie, no
Na nartach chyba.
Pijemy na drugą nóżkę, czy nie?
kurwa, już nie. Pijcie na drugą.
Czechu?
Spierdalaj.
Trzymaj te buły, no co to kurwa jestem? Buły, woda.
Jakie, a po co buły?
Jak mamy wódkę?
No. Teraz już nie ma potrzeba buły.
<laughs> Czekaj, dotkniemy się lampkami? Jak zwierzątka takie, kurwa, dziobaczki. Spierdalaj.
Wyczytał.
100 lat.
100 lat.
Czekaj, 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 czekaj.
Właśnie już nie wiem, czy to śmierdzi. Właśnie nie wiem, czy to śmierdzą bułki, czy to śmierdzi twoja bula w tej chwili.
I po co coś mieć w ręku?
Dobrze, popijaj.
Trzymaj korki, też ci będzie dobrze.
Nie chcę.
Dobra, koniec.